Szanowni Państwo, wielka zmiana w Parlamencie Europejskim. Według jednego z poufnych raportów Parlament Europejski się sypie. Literalnie mówiąc, jeden z budynków, który na co dzień służy obradom oraz spotkaniom komisji, jest w fatalnym stanie technicznym i grozi zawaleniem. Zbudowano go w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, ma więc niewiele ponad dwadzieścia dwa lata. Jego stan techniczny jest tak zły, że w raporcie wnioskowano dwa rozwiązania. Albo całkowite zamknięcie i generalny remont ze zmianą kształtu, albo wyburzenie i budowa nowego. Koszty obu tych działań obliczono na około jednego miliarda euro. Jak wskazywali architekci, budynek projektowany był tak, by wytrzymać dwadzieścia lat. Wyraźnie widać, że sami projektanci Unii Europejskiej nie byli przygotowani, że projekt przetrwa aż tak długo. Od lat wydatki parlamentu na jego funkcjonowanie są olbrzymie, trwonienie funduszy jeszcze większe. Każdego miesiąca Parlament Europejski wybiera się w tygodniową podróż do Strasburga. Roczny koszt tych wycieczek to bagatela dwieście dwadzieścia milionów euro. W tym roku budżet samej instytucji znowu wzrośnie. Cóż, Titanic też miał być niezatapialny, a orkiestra grała tam do końca.